Witajcie w nowej serii opowieści z mgły, Raport z mgły. Ostatnie 7 dni w światowej geopolityce można określić mianem tygodnia zimnego prysznica dla Kijowa i Europy. To, co jeszcze niedawno funkcjonowało w sferze domysłów i kuluarowych plotek, w minionym tygodniu zaczęło przybierać kształt realnych politycznych scenariuszy, które są pisane nie w Kijowie, lecz w Waszyngtonie i Moskwie. Przed nami szczegółowa i surowa analiza sytuacji, w której znalazła się Ukraina na przełomie roku. Głównym tematem, który zdominował nagłówki i debaty eksperckie w minionych dniach, jest krystalizujący się w Stanach Zjednoczonych tak zwany nowy plan zakończenia wojny. Zamiast zapowiedzi kolejnych, wielomiliardowych pakietów ofensywnych, administracja w Waszyngtonie wysyła coraz wyraźniejsze sygnały o konieczności zamrożenia konfliktu. Według przecieków, które wstrząsnęły ukraińską dyplomacją w tym tygodniu, plan ten opiera się na trzech filarach, z których żaden nie jest korzystny dla obrońców. Po pierwsze, zakłada on utworzenie strefy zdemilitaryzowanej wzdłuż obecnej linii frontu, która ma mieć szerokość ponad 1000 kilometrów. W praktyce oznacza to, że Ukraina musiałaby pogodzić się z utratą kontroli nad niemal 20% swojego terytorium na czas nieokreślony, bez gwarancji ich odzyskania w drodze dyplomatycznej poli. Po drugie, i co budzi największy sprzeciw w Kijowie, plan ten przewiduje odłożenie ukraińskich aspiracji do członkostwa w Sojuszu Północnoatlantyckim na co najmniej 20 lat. Jest to de facto spełnienie jednego z głównych żądań Kremla, który od początku inwazji domagał się neutralnego statusu Ukrainy. Po trzecie, dalsze dostawy amerykańskiego uzbrojenia miałyby być uzależnione wyłącznie od zgody Kijowa na rozpoczęcie negocjacji pokojowych z Rosją. Analitycy są zgodni, że jest to forma dyplomatycznego szantażu, która stawia ukraińskiego prezydenta w sytuacji bez wyjścia. Odrzucenie tych warunków grozi całkowitym odcięciem kroplówki z amunicją, co w obecnej sytuacji frontowej doprowadziłoby do załamania obrony w ciągu kilku tygodni. Reakcja Europy na ten zwrot w amerykańskiej polityce w minionym tygodniu była mieszanką niedowierzania i paniki. W kluczowych stolicach, takich jak Berlin, Paryż i Londyn, odbyły się pilne konsultacje, których celem było oszacowanie, czy stary kontynent jest w stanie samodzielnie udźwignąć ciężar wsparcia Ukrainy. Wnioski płynące z tych spotkań są pesymistyczne. Pomimo buńczucznych zapowiedzi o zwiększeniu produkcji, europejski przemysł zbrojeniowy wciąż boryka się z problemami logistycznymi i brakiem surowców, takich jak proch nitrocelulozowy. W minionym tygodniu głośno wybrzmiał raport, z którego wynika, że Europa do tej pory dostarczyła zaledwie połowę z obiecanego miliona pocisków artyleryjskich, podczas gdy rosyjska machina wojenna, wspierana przez sojuszników z Azji, produkuje trzykrotnie więcej.
Świadomość, że amerykański parasol ochronny może zostać zwinięty, zmusiła europejskich liderów do rozpoczęcia dyskusji o własnym odstraszaniu atomowym, co jeszcze rok temu było tematem tabu. Z perspektywy Moskwy miniony tydzień był okresem triumfalizmu. Kreml doskonale odczytuje sygnały płynące z Zachodu jako dowód na zmęczenie wojną i pękanie jedności sojuszniczej. W odpowiedzi na amerykańskie propozycje zamrożenia konfliktu, rosyjskie Ministerstwo Spraw Zagranicznych usztywniło swoje stanowisko. W ostatnich dniach z Moskwy popłynął jasny przekaz: Rosja nie jest zainteresowana półśrodkami. Celem nie jest już tylko utrzymanie Donbasu i Krymu, ale pełna kapitulacja polityczna Kijowa, demilitaryzacja ukraińskiej armii i zmiana rządu na prorosyjski. Rosja, czując słabość przeciwnika, podbija stawkę, licząc na to, że chaos decyzyjny na Zachodzie pozwoli jej zrealizować maksymalistyczne cele jeszcze tej zimy. W cieniu wielkiej gry mocarstw Polska znalazła się w minionym tygodniu w położeniu niezwykle skomplikowanym. Zmiana wiatru w Waszyngtonie wymusiła na Warszawie rewizję dotychczasowych założeń bezpieczeństwa. Przed nami analiza tego, jak nasz kraj przygotowuje się na scenariusz zamrożenia konfliktu tuż za naszą wschodnią granicą. W minionych dniach uwaga polskich ekspertów od bezpieczeństwa nie koncentrowała się jednak na kolejnych dostawach sprzętu, lecz na tym, czego wciąż brakuje. Choć realizacja kontraktów na czołgi K2 Black Panther i armatohaubice K9 Thunder przebiega zgodnie z harmonogramem, w debacie publicznej z nową siłą wybuchł temat zaniedbań w sferze obrony cywilnej. Raporty opublikowane w tym tygodniu są bezlitosne. Polska, mimo wydawania ponad 4% produktu krajowego brutto na armię, wciąż nie posiada spójnego systemu ochrony ludności. Wskazuje się, że w przypadku konfliktu pełnoskalowego schrony są dostępne dla zaledwie kilku procent populacji, a systemy ostrzegania w wielu regionach opierają się na przestarzałej technologii analogowej. Analitycy wojskowi oceniają to jako krytyczny błąd strategiczny. Budujemy potężną tarczę w postaci dywizji pancernych, ale nasze zaplecze cywilne pozostaje miękkim podbrzuszem, podatnym na szantaż rakietowy, co w kontekście rosyjskiej doktryny wojennej jest zaproszeniem do ataku. W relacjach z Kijowem miniony tydzień przyniósł wyczuwalny chłód i dyplomatyczny dystans Poncia. Polska pozostaje niezastąpionym hubem logistycznym, przez który wciąż płynie strumień zaopatrzenia, ale entuzjazm polityczny wyraźnie wygasł. Warszawa zdaje się przyjmować postawę wyczekującą, świadoma, że karty rozdawane są teraz w Waszyngtonie. Przenieśmy się teraz tam, gdzie polityczne decyzje zamieniają się w krwawą rzeczywistość, na linię frontu. Sytuacja militarna w minionym tygodniu uległa drastycznemu pogorszeniu. Rosyjskie dowództwo, doskonale wyczuwając moment zachwiania na zachodzie, rzuciło do walki strategiczne rezerwy, dążąc do maksymalizacji zysków terytorialnych przed ewentualnym narzuceniem zawieszenia broni.
Absolutnym środkiem ciężkości wojny jest obecnie odcinek doniecki, a konkretnie kierunek na zachód od dawnej Awdijiwki w stronę Pokrowska. To tutaj rozstrzygają się losy całego Donbasu. W minionym tygodniu Rosjanie zastosowali tu taktykę spalonej ziemi na niespotykaną dotąd skalę. Lotnictwo agresora, wykorzystując bierność zachodnich systemów obrony przeciwlotniczej, zrzucało dziennie ponad 150 ciężkich bomb szybujących na ukraińskie pozycje obronne. Te półtonowe i półtoratonowe ładunki po prostu wymazują z mapy całe linie okopów i fortyfikacji, sprawiając, że obrona staje się fizycznie niemożliwa. Dopiero po takim przygotowaniu artyleryjskim i lotniczym do ataku ruszają małe, mobilne grupy piechoty szturmowej. Mimo że ponoszą one gigantyczne straty, ta nieludzka metodyka pozwala im posuwać się naprzód o kilkaset metrów każdego dnia. Dla Ukraińców sytuacja w rejonie Pokrowska staje się krytyczna z powodów logistycznych. Miasto to jest kluczowym węzłem zaopatrzeniowym dla całego wschodniego frontu. W minionym tygodniu rosyjska artyleria uzyskała kontrolę ogniową nad głównymi drogami dojazdowymi. Oznacza to, że każda ciężarówka z amunicją i każda karetka z rannymi musi poruszać się pod bezpośrednim ostrzałem wroga. Ukraińscy dowódcy polowi raportują, że w ostatnich dniach musieli racjonować pociski artyleryjskie, co w obliczu niekończących się fal rosyjskich ataków zmusza ich do powolnego oddawania terenu, by ratować życie żołnierzy. Drugim punktem zapalnym jest odcinek północny w rejonie Kupiańska-Pęćka. Tutaj celem Rosjan jest dotarcie do rzeki Oskoł i przecięcie ukraińskiego zgrupowania na pół. W minionym tygodniu nie doszło tu jeszcze do załamania linii, ale intensywność walk osiągnęła poziom nienotowany od roku. Rosjanie zgromadzili tu potężne zgrupowanie pancerne. Analitycy wywiadu wskazują, że Moskwa chce zdobyć Kupiańsk za wszelką cenę, aby stworzyć strefę buforową dla swoich własnych regionów przygranicznych. Ukraińska obrona w tym sektorze opiera się głównie na gęstych polach minowych i pracy operatorów dronów, ale przewaga ogniowa wroga, szacowana w tym tygodniu na 7 do 1, powoli kruszy ten opór. Jednak tym, co w minionym tygodniu najbardziej zaniepokoiło zachodnie wywiady, nie jest tylko postęp rosyjskiej armii, ale postępująca internacjonalizacja konfliktu. Rosja przestała walczyć w pojedynkę. Do gry weszli potężni sojusznicy Kremla, którzy zmienili bilans logistyczny tej wojny. Potwierdzone dane wywiadowcze wskazują, że Korea Północna dostarczyła Rosji już ponad 3 miliony pocisków artyleryjskich, co stanowi połowę rocznego zużycia rosyjskiej armii. Co gorsza, w minionym tygodniu pojawiły się doniesienia o obecności północnokoreańskich doradców wojskowych bezpośrednio na okupowanych terytoriach, którzy nadzorują użycie systemów rakietowych KNN-23. Drugim filarem rosyjskiego wsparcia pozostaje Iran.
W ostatnich dniach odnotowano zintensyfikowane loty transportowe między Teheranem a Moskwą. Eksperci ostrzegają, że Rosja gromadzi irańskie rakiety balistyczne krótkiego zasięgu, by użyć ich w zmasowanej kampanii zimowej przeciwko ukraińskiej energetyce. Ten sojusz autorytarnych reżimów sprawia, że zachodnie sankcje stają się dziurawe jak sito, a rosyjska machina wojenna, zamiast słabnąć, otrzymuje wciąż nowe zasoby do prowadzenia wojny na wyniszczenie. Współczesne pole walki to jednak nie tylko błoto i okopy, ale przede wszystkim niewidzialna sieć technologii, która decyduje o życiu i śmierci. W minionym tygodniu potwierdziła się absolutna dominacja dronów FPV jako głównego środka rażenia, detronizując tradycyjną artylerię w zakresie precyzji. Obie strony masowo wykorzystują bezzałogowce, jednak Rosjanie zyskują w ostatnich dniach wyraźną przewagę w kluczowym aspekcie, jakim jest walka elektroniczna. Raporty spływające z linii frontu w tym tygodniu są alarmujące. Na krytycznych odcinkach w Donbasie ukraińscy operatorzy dronów zgłaszali okresami całkowitą niemożność użycia swoich maszyn. Rosjanie rozmieścili nowe, zagęszczone systemy zagłuszania, które tworzą nad ich pozycjami niewidzialną kopułę, odcinającą sygnał wideo i sterowanie. W rezultacie skuteczność ukraińskich uderzeń spadła w niektórych sektorach z 70 do zaledwie 20%. To wymusza na Kijowie bolesną i kosztowną adaptację. W minionym tygodniu odnotowano pierwsze masowe użycie przez obrońców dronów sterowanych za pomocą cienkiego kabla światłowodowego Pontier. Ta technologia jest całkowicie odporna na rosyjskie zakłócenia, ale zasięg takich maszyn jest fizycznie ograniczony długością przewodu, a ich produkcja jest znacznie droższa i wolniejsza. Równolegle do walk na lądzie toczy się brutalna wojna o energię. Wraz ze spadkiem temperatur poniżej zera, Moskwa wznowiła zmasowane ataki rakietowe i dronowe na ukraińską infrastrukturę krytyczną. W minionym tygodniu celem stały się podstacje energetyczne w centralnej i zachodniej Ukrainie. Taktyka Rosjan ewoluowała. Do przeciążenia ukraińskiej obrony przeciwlotniczej wykorzystują teraz setki tanich dronów wabików, które nie mają głowic bojowych, ale skutecznie mylą radary. Honci. Dopiero za nimi lecą precyzyjne pociski manewrujące, które uderzają w transformatory. Mimo wysokiej skuteczności ukraińskich załóg, część pocisków przedarła się przez tarcze, co skutkuje przerwami w dostawach prądu i ciepła dla ludności cywilnej w kilku obwodach. Ukraina stara się odpowiadać asymetrycznie, przenosząc wojnę na terytorium wroga pięcią. W minionym tygodniu ukraińskie drony dalekiego zasięgu uderzyły w rosyjskie bazy paliwowe i lotniska, oddalone o setki kilometrów od granicy. Celem Kijowa jest wykrwawienie rosyjskiej logistyki i pokazanie zwykłym Rosjanom kosztów wojny. Jednak skala tych ataków jest wciąż zbyt mała, by realnie wpłynąć na zdolność operacyjną rosyjskiej armii na froncie. Przejdźmy do najtrudniejszej części raportu, podsumowania strat.
Miniony tydzień był jednym z krwawszych w tym roku kontu. Deklaracje strony ukraińskiej mówią o rosyjskich stratach osobowych przekraczających 1500 żołnierzy dziennie. Jest to porażająca liczba, która odzwierciedla taktykę tzw. mięsnych szturmów, gdzie rosyjscy dowódcy traktują piechotę jako jednorazowy zasób do wykrywania ukraińskich stanowisk ogniowych. Niestety, straty ukraińskie, choć niższe, również są dotkliwe i trudne do uzupełnienia. W minionym tygodniu ukraińskie media społecznościowe wypełniły się nekrologami doświadczonych żołnierzy, operatorów dronów i medyków polowych. Ukraina traci w tej wojnie na wyczerpanie swoją elitę, ludzi, których wyszkolenie trwało lata, podczas gdy Rosja wymienia niewyszkolonych rekrutów na kolejne metry zdobycznego terenu. Wnioski końcowe są surowe. Znajdujemy się w punkcie zwrotnym całego konfliktu. Ukraina walczy dziś nie tylko z rosyjską armią, ale także z czasem i słabnącą wolą polityczną Zachodu. Widmo narzuconego pokoju i trwałej utraty terytoriów stało się w minionym tygodniu bardziej realne niż kiedykolwiek wcześniej. Przyszłość ukraińskiej niepodległości rozstrzygnie się w najbliższych zimowych miesiącach, nie tylko w okopach pod Pokrowskiem, ale przede wszystkim w gabinetach w Waszyngtonie, gdzie kalkulacje geopolityczne zaczynają brać górę nad moralnym obowiązkiem obrony ofiary agresji. To był nasz raport tygodnia. Sytuacja jest dynamiczna, a mgła wojny gęstnieje z każdym dniem piąci. Dziękuję za uwagę. Jeśli doceniacie rzetelną analizę bez pudrowania rzeczywistości, zostawcie ślad w komentarzu i udostępnijcie ten materiał. Pamiętajcie o subskrypcji kanału Opowieści z Mgły. Do usłyszenia w kolejnym podsumowaniu.